Kropi deszcz. My już spakowani, wszystko wczoraj na szczęście pozanoszone do samochodu. Mamy godzinę 6. Także udała nam się pogoda. Myśleliśmy, że w sobotę już tak będzie. Bramę już otwarłem, żeby tylko wyjechać, żeby nie trzeba było stawać, jak będzie lało, bo idzie to z nad morza. Tak by z Włoch idzie ten deszcz. No, zaraz katamaran przyspieszy. Super nam się udała pogoda, super, wszystkie dni super. No dzisiaj taki by był dzień na odpoczynek. Jakbym miał komputer, to bym tu filmy montował. Ale niestety chmury. Wszystko idzie. Nie wiem, jak to widać, bo na telefonie widzę, tak jaśnie jest. Tu mamy tak ciemno. Bata się już ubiera i zaraz uciekamy. 7:30 wypływamy. Trochę będziemy tam czekali, ale wiecie, lepiej wcześniej niż późno. Bilety kupione online, autostrada kupiona online. Słowenia 16 euro, Austria 12,5 euro. Nie kupowałem jednodniowego, nie chciało mi się potem kombinować, śpieszyć, jeszcze coś tam może być na drodze i nie zdążę. I mnie dojadą, wiecie, jak jest z Austriakami. Się niczym nie różni od starych czasów. O, płynie pięknie katamaran. No, także dzięki. Pozdrawiam wszystkich. Widzimy się przy nowym filmie, który zmontuję już w Polsce.